Czy wierzysz w świętego Mikołaja, zapytam.
Nie wiem.
Nie. No to mój drogi, oszczędzaj skarbonkę sobie kup. O, widzę go, moi drodzy. Święty Mikołaju, uwaga tutaj, żebyś przypadkiem nie stracił stopy, chociaż Mikołaj porusza się. Jest, jest. Co mówimy? Dzień dobry. Mikołaju.
Dzień dobry, dzień dobry. Święty Mikołaj pozdrawia wszystkie dzieci, duże i małe. Święty Mikołaj wie, że wszystkie dzieci są grzeczne, prawda? Tak, i tego się trzymajmy. Święty Mikołaj przybywa do Chrzanowa, ponieważ jest patronem tego miasta od, kto wie, od którego roku? Od 2007 roku, dokładnie 27 listopada.
To jest tak trudne zadanie, to może jakimiś okrzykami wybierzemy wspólnie, co? Kto powinien wygrać? Jak masz na imię?
Bartek.
Czy strój Bartka? Wszyscy dostaną nagrody, ale musimy wyłonić jedną, która otrzyma choinkę żywą. To co, Bartek? Idziemy dalej. Jak masz na imię?
Oskar.
Oskar?
Madzia.
Macia? Brawo.
Maja.
Maja?
Lidia.
Lidia? U, jest, Lidia na razie prowadzi.
Jagoda.
Jagoda? Ja już sam nie wiem.
Krzysiek.
Nadia. Oliwia.
Jest, Oliwia, brawo, piątka. Jednogłośnie okrzyknięta tutaj.
5, 4, 3, 2, 1. Mamy to! Miejska choinka w Chrzanowie oficjalnie rozświetlona.
Z wysokiego nieba ktoś nadchodzi tu. I bardzo ważne, żeby miejsce przygotować mu. Wielki Bóg narodzi się tu, byśmy pragnęli kochać, pojednania czynić gest.